Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiam o tym, czym jest klimat G F E. W opisie znajdziesz ranking portali randkowych. Zobacz i znajdź miłość. G F E, czyli Girlfriend Experience, to termin używany w relacjach towarzyskich. Oznacza pewnego rodzaju umowę, w której ważne są nie tylko spotkania, ale również bliskość i wspólne spędzanie czasu. To coś więcej niż tylko formalne spotkanie, bo obejmuje również wspólne kolacje, wyjścia czy inne wydarzenia, które tworzą atmosferę relacji. Co ciekawe, doświadczenia z takiego spotkania mogą się różnić w zależności od oczekiwań obu stron. Chodzi tu o budowanie relacji opartych na wzajemnym szacunku, wspólnych aktywnościach i miłej atmosferze, bez skupiania się na jednym aspekcie. Jak wyglądają takie spotkania? Zasady są ustalane indywidualnie. Można spędzać razem czas, rozmawiać, wyjść na kolację, do kina lub na inne wspólne aktywności. Ważne jest, żeby od początku jasno określić, czego obie strony oczekują, ponieważ nie każda relacja wygląda tak samo. Dla kogo jest taka forma spotkań? G F E może przyciągać osoby, które szukają bliskości i towarzystwa w nieco mniej formalnej atmosferze, ale jednocześnie chcą mieć ustalone, jasne zasady relacji. To doświadczenie bardziej osobiste niż typowe spotkania towarzyskie, ponieważ angażuje emocje i czas spędzany wspólnie. Na koniec warto pamiętać, że G F E to nie tylko relacja oparta na umowie, ale również atmosfera bliskości i wzajemnego zrozumienia. Jest to bardziej złożona forma interakcji, która daje możliwość stworzenia wyjątkowej więzi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.